I siemanko, tutaj E X X osiemset dwa i dzisiaj będziemy grać w The Long Drive. Jak wiecie, to już trzeci odcinek z naszej serii i się pytacie, Filip, gdzie my jesteśmy? Otóż już wam tłumaczę. O, pograłem trochę poza kamerą i patrzcie, co znalazłem. W jednym z garaży. Jest to V osiem zalana olejem do pełna. Czy ona nie była zalana do pełna, ale... Boże. Przód napęd, jak widzicie. Pozbyłem się też tych dużych kół, które miałem w bagażniku. Bo później i tak je zamieniłem na te zwykłe, bo mnie wkurzały do V osiem, by się w ogóle nie nadawały. Znalazłem też tym, w tym garażu kałasznikowa. Jest niestety bez magazynku, więc yy, mam tylko pięć naboi. Ale za to znalazłem jeszcze wi-, jeszcze... Czekajcie, bo ja to muszę policzyć liczbę tych palet. Jeszcze dwie palety, no są dwie palety dalej mamy, tak samo jak wcześniej. Yy, jak widzicie, tutaj mamy przemalowany już samochód na taki pomarańczowy, jakby rdza, a z tyłu mamy limonkowy. W skrócie, głównie to silnik ma metamorfozę. A, jeszcze znalazłem beczkę z benzyną. O, tutaj mamy gaz, bo olej niestety zmniejszył osiągi, więc jedziemy. Tutaj mamy statek. Ja bym do niego w sumie podjechał. Słuchajcie, bo to jest, statek jest potrzebny. Nie wiem. Jeszcze bym więcej paliwa dolał. Niestety, przy przyspieszeniu, jak to przyspiesza, to niestety jedyny minus jest to, że tu nie ma automatu. Nie ma w tej grze w ogóle skrzyni automatycznej, tylko, tylko możemy sobie z-, zmienić skrzynię manualną na automatyczną w ustawieniach, że to samo będzie zmieniać biegi, jednak no nie ma jako tako, Boże, Boże, jako tako w żadnym samochodzie nie ma skrzyni automatycznej. Nie ma. Boże. Czekajcie, ja sprawdzę, czy wszystko tutaj jest porządnie zrobione, tak? Czy nic nam nie odpadło, ale musimy to objechać, bo tutaj nie ma wejścia. Dosłownie jak to zmienia biegi, to to do zera praktycznie zniża prędkość. Więc jest naprawdę problem. O Boże. No widzicie, co się dzieje. Kompletny rozpierdziel.
Trzeba naprawdę uważać. Kaktusy. Oczywiście wnikające wiecznie do środka. Weź pusz, nie chcę tego. Dobra. Lampy to w ogóle mamy. Dalej są. Gas oil, jak zwykle. Chcę samego mieszanka. sześćdziesiąt litrów. Empty. Gas oil. Alkohol. Empty. Diesel. Jakbyśmy mieli autobus, to tutaj naprawdę jest full diesla, ja widzę. Alkohol. Olej. Diesel. Gaz. O, patrzcie. Czekaj. O, czterdzieści dwa litry gazu. No to tak, to można. Jedziemy. Dobra. Jakie to ciężkie. Potrzebujemy lin. Bliżej. Tak. czterdzieści dwa litry gazu. Byśmy się... O Boże, to... Nie, to źle. To w złą stronę. Na razie to zamknę i po prostu coś tu podstawię. A, ko. Albo wyrzucę te koła. I po prostu podstawię, tak. Minusem jest to, że trzeba wiecznie brać za felgę. Bo za oponę no, zdejmiesz. Tutaj. To. Na to. Tak. To. Boże. Na to. To na to. O Boże. O kurna. Nie. Bo złoto się cenne marnuje. To już wolę tak sobie to po prostu postawić. Jak to się wlewa? Muszę być to led... lekko pod kątem, miałem powiedzieć, chociaż to też nie działa. Ja chcę tu wlać, żeby to... Nie chcę trzymać wiecznie tej beczki w górze, więc...
Może źle te opony zamieniłem? Nie wiem, bo tak to oddaję. Tak. Tutaj, o. Sobie musimy zrobić. To będzie wyżej, a to będzie niżej. Przepraszam za to, ale musiałem coś sprawdzić. To tutaj. O, no i teraz to działa. Tak do pełna poprosimy. A w tym czasie woda z kaktusów się przyda. Tylko szukam dalej, czy mamy wszystkie kanistry. Tu jeszcze coś nam wypadło. Kałasznikow. Karabinek kałaszników pięć. No. Są dwa kanistry. Jest, tu siedzi. To. Chce, żyje własnym życiem, a to tu. No. Więcej benzyny. Znaczy w tej grze nie ma takiego czegoś, że więcej benzyny, większa moc. Nie, po prostu będziemy mieć najdłużej benzyny. Ja lepiej może to zapiszę, słuchajcie. Trzeba jechać. Już sto dwadzieścia, już sto czterdzieści. Zaraz będzie. A wcześniej to maksymalnie sto trzydzieści. Boże! To się właśnie dzieje. Gdy się nie zwolni. Co ja tu robię, ludzie? No. Czemu? Słuchajcie, tyle na odcinka. To nie będzie Ej, słuchajcie, mamy stację. Autobus! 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 Autobus mamy. O! Nie wiem, co tam było. Tu, Boże, no podjedź, no. V osiem ma. No widzicie? Za mało newtonometrów. Dużo kuni. No. Gaz. Empty, czyli pusty. O, rewolwer. Z czterema jeszcze nabojami. Co to jest? Naboje do... Strze... Strze... Słuchajcie, nic tu nie było ciekawego tak naprawdę. Więc jedziemy dalej. Autobus to tylko był, ale mamy tylko cztery koła, a nie pięć. Czy tam sześć. Sześć by trzeba było kół. I to tych dużych najlepiej. Znaczy na tych małych też bym jechał, ale wiecie jak to. Trzeba szybciej jechać. Mieliśmy radio, radio nie mamy. Ale za to mamy rewolwer. Boże. Czemu? Więc jedziemy dalej. Albo wiecie co? Ten statek się nie opłaca. Wrócę do was, jak będzie coś ciekawego. Wiecie co? Przemierzam tą już pustynię od tysiąca lat. Nic dalej tu nie ma. Nie wnikam. Boże.
W tą stronę w ogóle jadę. Tam. Mi się wydaje, że tam coś jest. Po... A, statek. Statkiem tam coś chyba może być. O mój Boże.